Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj będziemy, słuchajcie, w końcu robić make-up. Tak długo czekałam na to, żeby zrobić coś w końcu kreatywnego. Oto jestem, będziemy robić fajne rzeczy. To będzie fajna, mam nadzieję, seria. E, jeśli macie ochotę się pomalować, poznać fajnych twórców i zrobić coś, czego jeszcze nigdy nie robiliście, albo zobaczyć, jak ja robię coś, czego nigdy nie robiłam, to zapraszam do oglądania. Przez ostatni czas miałam troszkę problem z ogólną kreatywnością, jakąś taką motywacją do robienia czegokolwiek. Mam wrażenie, że wynikało to po prostu z nadmiaru pracy i Saigonu, który panuje obecnie wszędzie, w domu, w studio. Jest straszny miszmasz i e, za dużo robiłam rzeczy mało kreatywnych, czyli takich powtarzalnych. Mm, ilość zapisanych w ogóle makijaży i kont dziewczyn i inspiracji, które mam na telefonie, których nigdy nie zrobiłam, jest tak potwornie duża, że stwierdziłam: koniec. Robimy to razem, będziemy sobie robić po prostu jakieś szalone, crazy makijaże, odtwarzanie sesji zdjęciowych, coś w stylu, co robiłam na początku, kiedy powstał ten kanał. Tak więc ja się mega jaram, mam nadzieję, że Wy też. I no, zróbmy coś. <laughs> Co zabawne, to będzie dzisiejszy taki challenge dodatkowy. Są to jedyne czyste pędzle, jakie posiadam. Większość z nich to są takie bardzo cienkie pędzle do jakichś kresek. Dobra, słuchajcie, na pierwszy ogień idzie dziewczyna, którą obserwuję od dawna, której praktycznie każdy make-up mnie zachwyca, jest totalnie dziwny, totalnie inny. I nazywa się ona Aoife Cullen. Nie jestem pewna, czy to dobrze czytam, najprawdopodobniej nie. W każdym razie robi no strasznie takie crazy makijaże, w ogóle ma fantastyczną urodę do tego wszystkiego. E, tak więc chcę właśnie zrobić coś w tym stylu. O, i to zdjęcie. Mm, to wychodziło jakoś przy Halloween i ja normalnie po prostu dostałam bezdechu, jak to zobaczyłam. No i właśnie to był na przykład jeden z tych przykładów, gdzie zobaczyłam to, chciałam zrobić coś podobnego i nigdy tego nie zrobiłam, bo nie miałam czasu. Tak więc, e, no, bywa. Ja w dzisiejszym odcinku chciałabym zrobić ten make-up, ten niebieski, taki trochę dziwny, z eyelinerem, z kropkami, mm, bo wygląda mega groźnie i nigdy nie zrobiłam czegoś takiego. Tak więc e, myślę, że to będzie dobra, do, dobra droga. I teraz tak, ktoś się może zastanawiać, po co robimy takie rzeczy, po co, nie wiem, odtwarzamy makijaże innych artystów, ale osobiście uważam, że jest to najlepsza droga do tego, żeby się w ogóle uczyć i żeby też znaleźć swoją drogę, bo jeśli nie spróbujecie wszystkiego, to nigdy się nie dowiecie, co sprawia Wam najlepszą, najwięcej przyjemności, w czym czujecie się najlepiej albo co Wam po prostu wychodzi. Tak więc e, idę po spinki i malujemy.
Zaczniemy sobie od twarzy, bo no, ten make-up, który widzieliśmy, raczej nie jest, żeby go potem czyścić. Nie, nie, nie nadaje się do takich. Więc e, ja mam na twarzy już pielęgnację mm, i nałożę sobie coś, co mam od niedawna, coś, co w ogóle myślałam, że jest to bardziej krem B B, znaczy, że ma jednak jakiś kolor. A to jest Estée Lauder Revitalizing Supreme C C Krem i on jest bezbarwny. Jest bardzo taki gęsty, bardzo konkretny i bardzo ładnie siedzi na nim podkład. Skóra jest taka dewy, taka napięta, elastyczna, gruba, ale to wszystko w takim mega pozytywnym sensie, tak więc musielibyście spróbować i wierzcie mi, że mielibyście dokładnie te same odczucia, tylko w polskim nie mamy dobrych słów, żeby to określić. W ogóle pomyślałam, żeby nazwać tą serię y, Makeup Therapy. Wpisywałam tę frazę na YouTubie i jest kilka filmów y, też w takim klimacie, ale strasznie mi się podoba ta nazwa i uważam, że jest adekwatna do tego, jak ja chcę, żeby ten odcinek, żeby w ogóle nagrywanie tego odcinka działało na mnie, więc chyba tak zrobimy. Mm, dajcie znać, co sądzicie, czy macie coś takiego, znaczy czy odczuwacie czasem, że właśnie jak się malujecie, to macie takie make-up therapy. Um, mam w ogóle mega taką nadzieję, że y, dużo fajnych osób i twórców poznacie dzięki tej serii. A no i oczywiście jak macie kogoś fajnego, kogoś, kto robi zarąbiste rzeczy w internecie, to piszcie koniecznie w komentarzach. Może spróbujemy zrobić coś w kolejnym odcinku. Nakładam podkład, też Estée Lauder, swoją drogą moje odkrycie, uwielbienie i coś, po co uważam, że sięgam zdecydowanie za często jak na cenę tego produktu. Estée Lauder Double Wear Sheer. Yy, I on jest zarąbiście wodny, zresztą pokażę Wam tu. I normalnie leci. Yy, jest piękny, taki półtransparentny. Zresztą wspominałam Wam o nim w yy, moim ostatnim filmie z makijażem dziennym, bo właśnie nie miałam go wtedy ze sobą i używaliśmy Rimmela. Tak więc uwielbiam go, jak dacie go trochę więcej, to zbudujecie, no powiedziałam, takie średnie krycie. Natomiast nie jest on w ogóle ciężki, jest ultra lekki, przepięknie wygląda. Super wygląda też nakładany dłońmi, tak więc można serio wszystkim nakładać. Okej, buzia gotowa, teraz e, lecimy z rozświetlaczem z Paese. Wypadałoby już skończyć to opakowanie. Niestety jakiś czas temu trafił e, do szuflady zapomnienia. To była szuflada, gdzie bardzo rzadko zaglądałam. Nie wiem, jakim cudem on w ogóle tam wylądował. Myślę, że po prostu w szale jakiegoś randomowego sprzątania i przez długi czas go nie używałam. Znaczy długi, no myślę, że z miesiąc. Tak więc e, teraz jak się szykowałam do nagrań, mówię, musi być glow, bo robimy totalnie taki też make-up mm, pod foty.
No, tak więc glow musi się zgadzać. Dam odrobinę korektora i będzie to Multitasker z Rimmela. Lecimy z brwiami. Moje brwi są troszkę grubsze, nie takie cienkie. I też chciałabym, żebyście pamiętali, że te... Ja tu nie będę zawsze też odwzorowywać wszystkiego jeden do jeden ma to być. E, chcę tu się trzymać jednak mocnej inspiracji, tak bym to nazwała, więc jeżeli będziemy zmieniać kolory albo coś, czegoś nie zrobimy, coś zrobimy inaczej, to jakby o to chodzi. Czasami czegoś się nie ma, a czasami czuję się, że nie wiem, kreska powinna iść inaczej, bo mam inną budowę twarzy i to jest okej. Plus myślę, że w każdą pracę powinno się spróbować chociaż dać coś swojego. Odwzorowywanie prac właśnie innych twórców, jak dla mnie, jest bardzo dobrą właśnie formą mm, nauki, no bo i jakby nie jesteśmy w stanie mm, wszystkiego wiedzieć od podstaw, nie jesteśmy w stanie się tego nauczyć z książek, większość, e, większość rzeczy po prostu uczymy się w praktyce, tak więc próbowanie i szukanie rozwiązań, e, żeby uzyskać, nie wiem, dany jakiś charakterystyczny efekt mm, konkretnego twórcy, czy właśnie spróbować zrobić, nie wiem, podobny obraz, podobny make-up, podobne zdjęcie. Uważam, że jest najbardziej rozwojowe. Tylko oczywiście wypadałoby wspomnieć, że odtwarzacie bądź się inspirujecie, e, a nie, nie jakiś tam inny shit. Jesteśmy tutaj wszyscy fajni, prawda? Jesteśmy fajni i nie kradniemy prac innych. Słuchajcie, fuks życia, bo przez chwilę się wystraszyłam, że nie będę miała czym robić um, tych kropek niebieskich. Wiem, że te większe są chyba robione cieniem, ale te mniejsze czymś, co wygląda bardziej na właśnie płynną formę, ale okazało się, że mam jeden glam shopowy cienio, bazo, eyeliner właśnie w niebieskim odcieniu, tak więc idealnie możemy zrobić sobie ten make-up też w niebieskościach. Powiem Wam, że swego czasu, e, myślę, że w sumie na polskim, e, w polskim tutaj beauty tak bardzo jeszcze siedzi cut crease i w ogóle tego typu rzeczy, a la P. Louise i w ogóle. Mi to się osobiście mm, za bardzo nie sprawdziło. Nie czułam się w tym nigdy jakoś super dobrze, strasznie mnie denerwowało, że trzeba tak długo robić make-up. Mm, tak więc to, co właśnie robi ta dziewczyna, ja dużo widzę tego typu makijaży na Instagramie czy na TikToku, bo po prostu obserwuję takie osoby i właśnie uwielbiam to, że to jest tak odjechane, ale totalnie nie musi być perfekcyjne. Mm, I to właśnie jeszcze w ogóle dodaje temu e, uroku, tak więc ja się totalnie jaram. Biorę sobie mój primer shake'owy z K V D.
Tak, ogólnie mamy tutaj bardzo dużo fajnych odgłosów. Piotrek się potem męczy, żeby je usuwać. Okej, tak więc za niebieski posłuży nam paletka Mexmo i cień Santorini, bo tak jak przykładałam, to wydawało mi się, że to będzie najbardziej się zgrywać. Przy innych kolorach ten cień z Glam Shopu nie wyglądał najlepiej. Tak więc też sobie użyję takiego ściętego pędzla. Próbowałam, wiecie, tam z tego wideo wyciągnąć najwięcej, ile się da. Ono jest krótkie, bo to jest Reels. Tak więc spróbujemy to zrobić podobnie. Wezmę sobie inny pędzel i troszkę przejadę tutaj granicę. O, wyciągnę jeszcze bardziej tu. Teraz wewnętrzny kącik i tu mam taki pędzel y, bardziej z takim ołówkowym zakończeniem, że on jest taki tutaj ścina się do środka i tym tylko przyłożymy tutaj. Ok, ja tu sobie trochę wyrównuję, bo nie jestem jeszcze ekspertem w tego typu makijażach, natomiast mimo wszystko są one bardzo, słuchajcie, intuicyjne i bardzo proste. Myślę, że kluczem jest tutaj znalezienie odpowiedniego raz kształta pędzla do danej czynności, no i jakby nauczenie się mm, układania mm, tych pędzli. Natomiast, no zobaczcie, już mamy połowę makijażu. Wyjeżdżam trochę bardziej w dół tym niebieskim, bo jak się przypatrzyłam, to to jest jednak bardziej skierowane w dół i jednak jest mocno wyjechane. Dobra, najgorzej jest zrobić cieniem jakby kropkę, natomiast mam taki <laughs> pędzel kopytko z Golden Rose i to się wydaje być idealne. Tak więc zobaczymy. Chyba pierwszy raz użyję tego pędzla. Sztos! Lecimy teraz z jaśniejszym niebieskim i u niej jest to bardziej turkus. U nas będzie to wpadało w lekki fiolet. E, natomiast spróbuję to najpierw zrobić em, tym cieniem z Glam Shopu, a później może mm, wklepiemy w niego trochę tego błękitu z paletki, bo mm, te cienie e, Glam Shopowe, one czasami wyglądają mega spoko, a czasami nie wyglądają najlepiej. Tak więc to zależy wszystko od tego, czy będzie mi się podobał efekt końcowy, czy nie. Bo widzicie, bo kolor jest, tylko on czasem wychodzi bardzo delikatny. W kontraście do tego mm, granatowego, wydaje mi się, że jest bardzo delikatny. Nawet trochę za bardzo. Ale to nic, posłuży nam jako baza. Biorę teraz cień Bloom i wklepuję go na bazę.
E, robimy tu, czekajcie, kropka była duża. Jezu, mogłam nie dawać tyle. Dobra, na rękę najpierw. Ok, i od razu w to, słuchajcie, wklepuję ten cień, bo będzie to po prostu jaśniejsze. W ogóle zazwyczaj make-up robiłam tak, że najpierw zaczynałam jasnymi kolorami, później ciemnymi, żeby, wiecie, nie pomieszać jednego z drugim. Natomiast tu w tym przypadku ona ewidentnie robi to w tej kolejności, ale kluczem jest to, aby nie, jakby nie robić ruchów żadnych posuwistych, żeby właśnie nie mieszać tych produktów, tylko nałożyć jeden na drugi i wtedy względnie możemy uzyskać intensywność. No i nic nam się nie miesza. Teraz przód oka. Ja ogólnie dam e, jakiś błysk na środek. Wydaje mi się, że u niej nie było nic błyszczącego. Ja natomiast nie jestem w stanie e, przejść w makijażu bez błysku. Tak, zdecydowanie dobry pędzel. To jest już połowa sukcesu, słuchajcie. I teraz robimy kropki. To będzie najcięższe chyba. Albo najłatwiejsze. Są dwie opcje. W sumie zawsze są tylko dwie opcje, dobra, nieważne. E, jakąś małą dupkę potrzebuję. Dobra, tutaj nie będę już dawać e, zwykłego cienia, bo wydaje mi się, że wygląda to mega sztos. Dobra, sprawa jest taka, że potrzebuję jeszcze, i ten element nie został pokazany na filmie, ale jak sobie zobaczymy na screena, którego zrobiłam e, z finalnego looku, to mamy tutaj jeszcze czarną kredkę, jakby taką bardzo grubą, kredkową kreskę i na górze też jest ta kreska. Mm, I problem jest tylko taki, że <gasps> oh my god! Znalazłam! Ej, przysięgam, szukałam jej przed chwilą przez jakieś piętnaście minut i nie mogłam znaleźć. I jak się okazuje, mam czarną kredkę. Już chciałam Wam powiedzieć, że będziemy musieli zrobić to zieloną e, i udać, że po prostu jest czarne, ale jednak nie. <laughs> No dobra, cudownie. E, jestem bardzo ciekawa, jak zrobię te rzęsy, ale na dole, ale też zawsze chciałam to zrobić, nigdy tego nie robiłam, tak więc... Tylko jedna rzecz, której raczej nie mam, nie mam dokładnie czegoś takiego, to to, co jest na brwiach. Ta, te, te takie... Mm, paseczek z diamencików, ale mam chyba jakieś inne diamenciki, więc e, będziemy tutaj działać. Natomiast ja w ogóle uwielbiam ten make-up już teraz. Mogłabym dać tylko błysk i wytuszować rzęsy i już. Robimy kreskę. Nawet ja tu trochę za blisko zrobiłam te kropki. Dobra.
W ogóle swoją drogą bardzo fajna ta kredka jest. To jest N Y X z tej serii La Casa del Papel S zero trzy. Dobra, lecimy teraz z odrobiną niebieskiego i poblenduję sobie tą czarną kreskę. Właśnie tego elementu nie ma na przykład na tym krótkim wideo, ale jak się przyjrzymy, to jest tu coś takiego, znaczy jest to rozblendowane niebieskością. Na dole chyba nie, ale na górze było na pewno. Dobra, żeby zrobić sobie te y, ala rzęsy straszne, straszne, niestraszne, użyję kredki i y, pędzla. Chociaż ten jest chyba za duży. Tu mam taki. Albo zrobimy inaczej. Dobra, słuchajcie. Nie, kurde, nie da się tak. <laughs> Dobra, lecę pędzlem. Będzie to troszkę bardziej pracochłonne, ale wydaje mi się, że bardziej takie... Ach. Moje niestety wyszły takie bardziej pod kątem. Tam były takie bardziej proste, no ale trudno. Pierwszy raz robię coś takiego, słuchajcie, jaram się maksymalnie. Dajcie koniecznie znać, czy lubicie takie crazy make-upy, bo ja na przykład właśnie przez długi czas bardzo lubiłam oglądać, totalnie mnie to jara i obserwuję twórców, którzy robią takie dziwne rzeczy. Nawet można powiedzieć, że to jest taki make-up mało użytkowy, chociaż jakby nie widzę problemu, żeby wyjść w czymś takim, nie wiem, na imprezę, no nawet do Biedry, po bułkę, kajzerkę. Niektórzy mogliby się wystraszyć, to prawda, jakby tego nie będziemy ukrywać, ale ogólnie to jest sztos. O! Zajebiście to wygląda. Jaram się. Dobra, wyczeszę sobie teraz brwi. Dobra, słuchajcie, lecimy z błyskiem e, na oku, żeby skończyć już oko i przejść szybko do makijażu twarzy. I tak sobie myślę i myślę, bo chcę na pewno dać jakiś błysk, no kurde, tylko nie chcę dać chyba niebieskiego, bo wydaje mi się, że będzie to takie zbyt mm, zwykłe. Rozważam fiolet bardzo mocno, bo on e, bardzo ma ładne drobiny. Spróbujemy.
Daję go tak na razie tu niżej. O Jezus. A, no dobra. Wsadziłam teraz palec w błękit, w błękit błyszczący, tak więc em, wyszło, że po prostu robimy miks. To tu zrobimy tak samo. Jakby co, cały czas używam tej paletki Pastel Drip. Ja jestem totalnie od niej uzależniona. Zastanawiam się właśnie, kiedy wejdzie jakaś paleta, która będzie aż w takiej, um, tak zaawansowana, żeby jakby w całości mnie pochłonąć, bo na razie jeszcze nie było. E, nie było drugiej takiej. Mam jeszcze fajną paletkę z My Secret i ona jest e, Glamorous Tones. Dostałam ją jakiś czas temu. Ma bardzo fajne takie błyski, też trójwymiarowe, więc po prostu też tu doklepię. Trochę fioletu. E, tak więc przejdźmy sobie teraz do mm, konturu i wezmę sobie, e, to jest Butter Biscuit z Fenty. Ogólnie jak się konturuje, to lubię mieć e, dalszą perspektywę. Odsuwam zawsze wtedy lusterko, żeby widzieć całą twarz. Jako różu użyję sobie sticku z Eveline i trochę go pomieszam z e, Inglotem, bo one mają fajny kolor. Nie chcę dawać tu nic takiego mocno różowego, żeby nie zalatywało mm, bardziej kiczem, mm, więc taki bardziej róż stonowany, bym powiedziała. Nie taki po prostu Barbie cukierkowy. Nie mam moich ulubionych pędzli do tego i tak trochę walczę, bo ten pędzel nie jest dobry. Ogólnie tak jak ten produkt z Inglota, to jest kolekcja P E, P L N Lala. Ogólnie te produkty były bardzo dziwne, natomiast i ten róż, i rozświetlacz, one są, no dla mnie na przykład trochę nie do przejścia, jeśli chodzi o użytkowanie e, na co dzień, bo są zajebiście tłuste i ciężkie, natomiast na fotach robią fantastyczną robotę. Zawsze nakładam je jako gdzieś tam ostatni step, bo buzia po prostu się potem błyszczy bardzo fajnie. Jest to strasznie lepkie i w ogóle, no ale do zdjęć da radę, tak więc gituwa. I rozświetlacz, ja sobie nałożę na Paese, który już mam na policzkach, trochę rozświetlacza z, e, też z Paese, czyli Ultra, e, i to jest co? Self Glow. I jak widać, jeden jest już praktycznie, no o, widzę tu już denko i go tutaj po prostu wklepię na resztę. Chociaż zaraz Wam pokażę chyba najmocniejszy jak do tej pory rozświetlacz, który kolorystycznie mi się sprawdza.
Dobra, i teraz czas na produkt, który mnie w ogóle wywalił z kapci. Jest to sztabka złota też z N Y Xa, La Casa de Papel i jest to rozświetlacz Rose Gold. I teraz tak, on jest bardzo drobinowy, bardzo taki grudkowy i nie lubię go nakładać pędzlem, natomiast uwielbiam palcem. I zobaczcie, już nawet na palcu jest taka tafla gruba. Ja go tutaj nakładam najbardziej u szczytu. I on ma milion drobin i on się tak świeci. Jest też złoty, też fajnie wygląda na oku, jeśli lubicie złote, złotko nosić na oczach i chcecie, żeby Was serio było widać z kosmosu, to polecam. Musicie też temu produktowi poświęcić troszkę czasu, żeby go właśnie dobrze rozpracować, bo jakbyście tak nabrali i przeciągnęli, to moglibyście sobie zrobić plamy. I ja sobie tu jeszcze dam pod oko. Dobra, myślę, że możemy już prze-, przejść do tuszowania rzęs i też znowu Estée Lauder Double Wear, tym razem maskara Zero Smudge i faktycznie jest to w ogóle tusz, który mm, ciężko się zmywa. Nie powiedziałabym, że jest wodoodporny, ale jak zastygnie, to jest po prostu nie do zdarcia i jest tak ultra czarny i nie wiem, mega podoba mi się ten efekt, jaki daje, tak więc zaraz zresztą zobaczycie, ale ogólnie używam go namiętnie od jakichś dwóch tygodni. Na ustach mam combo, mm, Pierre René, dziesiąteczka, Lipmatic różowa i nałożyłam sobie trochę tej pomadki też nyksowej, bo chciałam spróbować, nie używałam jej wcześniej, Nairobi. Mm, bardzo ładny kolor ma, nakładałam pędzlem, mm, i jest taki fajny, lekko rozblendowany efekt, tak więc mega cute. I teraz tak, ostatnia rzecz, tylko gdzie ja to wrzuciłam, teraz jest. Ostatnia rzecz, czyli piegi, już też Wam pokazywałam, jak robię piegi na poprzednim filmie. Moi drodzy, make-up skończony. Tu pewnie widzicie kilka fot, które zrobiłam właśnie w tym makijażu i słuchajcie, ja jestem zachwycona. Czuję się fantastycznie. Jeśli znacie jakichś fantastycznych twórców lub widzieliście jakąś super pracę, to piszcie koniecznie na dole. Chętnie zobaczę. Może zrobimy coś takiego wspólnie kiedyś. Ja się żegnam. Wpadajcie na moje pozostałe social media i widzimy się w następnym odcinku. Bye!